My sami jedna miłość, jeden świat, niech jeden dla drugiego będzie jak brat. Pokochaj bliźniego, nikt nie jest bez wad. Między mną a tobą zrozumienie, pokój, ład.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moi drodzy, temat dzisiejszej lekcji: analiza bajki Sławomira Mrożka, Śpiąca Królewna. Proszę otworzyć podręczniki. Strona 136. Gotowi? Maciej, zacznij.
Sławomir Mrożek, Śpiąca Królewna. Na łożu wśród kwiatów pod wiekiem z kryształu spała śpiąca.
Dzień dobry. To jest Marian, wasz nowy kolega, będzie teraz z wami chodził do klasy.
Cześć, jestem Marian. Przeprowadziłem się z Warszawy i mieszkam teraz w Żórawinie.
Wyjazd stąd, nie potrzebujemy tutaj takiego.
Zostaw go, jest taki sam jak my.
Nie widzisz, że on jest kaleką?
Dobra, spadamy, nauczyciel idzie.
Rudy! Co teraz, Rudy?
Bijcie się! Bijcie się! Bijcie się! Bijcie!
Dawaj! Nic ci nie jest?
Nic mi nie jest, dzięki, że mi pomogłeś. To dla mnie trudna sytuacja.
Po jakimś czasie lepiej poznałem Szymona. Dzięki tej całej aferze zyskałem w nim najlepszego kumpla, dla mnie nie niepełnosprawnego, lecz normalnego przyjaciela.
No to uważam, że dyskryminacja ludzi na wózku jest nie fair wobec nich, tak? Oni są tacy sami jak my, powinniśmy ich traktować po równi, tak?
No tak. Ja uważam, że powinniśmy ich traktować z szacunkiem, no ponieważ oni mają taką determinację do życia, że mają takie trudności i czas nie zawsze jest w jakimś budynku na przykład winda czy cokolwiek innego, a i tak próbują to przezwyciężyć.
No tak. Ale umieją sobie poradzić, tak.
No właśnie.
Chcą radzić sobie z problemami, tak? I wiedzą, że chcą i próbują i powinniśmy nawet brać z takich ludzi przykład, że chcą robić coś nawet jak
Nie są w stanie.
nie są w stanie zrobić wszystkiego, ale chcą to robić. Próbują i to jest właśnie ta odwaga, tak?
Właśnie.
Ta determinacja, że chcą i robią i są tacy sami jak my, tak?
Determinacja.
Uważam, że dyskryminacja jest zła, ponieważ ludzie niepełnosprawni są tak naprawdę w duchu tacy jak my. Tylko różnią się ciałem i czasem nawet są inteligentniejsi od nas, ponieważ nawet jest taki jeden naukowiec, który jest niepełnosprawny, sparaliżowany całkowicie, a mówili mu na przykład, że będzie żył krótko, a on żyje długo. No i ogólnie jest bardzo inteligentny i no często ci ludzie niepełnosprawni okazują się twardsi od nas, ponieważ żyją, nieraz my się załamujemy, chociaż jesteśmy pełnosprawni, załamujemy się i czasem nawet niektórzy chcą skończyć z naszym życiem. A oni na przykład są w pełni odporni psychicznie, no niby są tam lekko niepełnosprawni, załóżmy jeżdżą na wózkach, no ale za to są mocni psychicznie. Jest bardzo dużo ludzi, którzy są niby są niepełnosprawni, a są bardziej sprawni niż my, ponieważ na przykład sam znam chłopaka, który trenuje pływanie i jest na pewno o wiele bardziej sprawny niż niejedna osoba w naszej szkole.
Osoby niepełnosprawne są wokół nas, żyją z nami, choć nawet czasem tego nie widać. Są różne przypadki, ale i tak nie wolno dyskryminować tych osób, ponieważ one mają też uczucia, są takimi samymi ludźmi jak my.
Według mnie osoby niepełnosprawne są takie same jak my. Bycie niepełnosprawnym nie jest przeszkodą, aby <clears throat> zrobić coś dobrego, wykonać dużo dobrych czynów. Mogą to samo co my, nawet więcej rzeczy. Mam kolegę niepełnosprawnego, który jest niepełnosprawny, a skakał z samolotu w wysokości 10 tysięcy metrów z spadochronem i bardzo świetnie się bawił. Mam też drugiego kolegę, który jest niepełnosprawny i na przykład gra w siatkówkę. Według mnie osoby niepełnosprawne są takie jak my. Dziękuję.
Osoby niepełnosprawne są tacy jak my. Nawet w czymś mogą być lepsze od nas.
Między nami jedna miłość, jeden świat i jeden dla drugiego będzie jak brat. Pokochaj bliźniego, nikt nie jest bez wad. Między mną a tobą zrozumienie, pokój, ład. Żyjemy tymi samymi marzeniami, tymi samymi pragnieniami, śnimy tymi samymi snami, a między nami mur. Czy to taka kolej rzeczy, jeden drugiemu złorzeczy, ktoś robi coś, a wokół tylko krytykantów chór.